Jeżeli wiesz te trzy rzeczy, to już dawno powinieneś mieć atrakcyjną męską sylwetkę wolną od kompleksów, wstydu i niskiej pewności siebie. Tylko deficyt kaloryczny powoduje utratę tkanki tłuszczowej, również z brzucha. Mimowolnie spowolnione powtórzenia jako jedyne doprowadzają do istotnego wzrostu Twoich mięśni. Liczenie kalorii jest najłatwiejszym sposobem na kontrolowanie wyglądu sylwetki poprzez wpływ na stosunek ilości tkanki tłuszczowej do ilości masy mięśniowej. Jeżeli wiedziałeś o tych trzech rzeczach, a mimo to nadal masz chudotłustą sylwetkę, przez którą czujesz się źle, niemęsko, słabo, nieatrakcyjnie, masz kompleksy czy się wstydzisz, to potrzebujesz przewodnika, który powie Ci krok po kroku, co masz robić, będzie Cię pilnował, czy to robisz i będzie Ci udzielał pełnego wsparcia, tak żebyś nie odpuszczał jak do tej pory. Dlatego jeżeli jesteś mężczyzną, który chce spalić tłuszcz i zbudować mięśnie po to, aby wyglądać atrakcyjniej, czuć się lepiej i mieć większą pewność siebie, to współpraca oparta o program od chudotłustego do atrakcyjnego jest idealnym rozwiązaniem dla Ciebie. Gwarantuje ona, że schudniesz od 4 do 12 kg w ciągu 3 miesięcy, zbudujesz masę mięśniową, spalisz tłuszcz, będziesz miał atrakcyjną męską sylwetkę, no i pozbędziesz się tych wszystkich negatywnych odczuć, które teraz Ci towarzyszą. Zostaw komentarz program lub napisz do mnie taką wiadomość prywatną, a przekażę Ci więcej informacji o tej współpracy z gwarancją efektów.